Ave, Ave Maria, zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryja.
Moi drodzy, powita nas kustosz Sanktuarium Maryjnego w Tulcach, mój kolega kursowy.
Tak, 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 jak najbardziej. I nie tylko kolega, coś tam jest bliżej, co się częściej spotyka i od źródła przyjaźni. Bądźcie więc pozdrowieni, za chwilę pokropieni wodą święconą, z tym deszczem łask z nieba. A Matka Boża niech wleje w serca tyle, żeby starczyło, żeby za rok 10 września znów przyjść, ale jeszcze w ciągu roku od tej Królowej Polski macie tak piękną, tak piękny, mały wizerunek, ale piękny. Ale pani macie długą drogę, drogę chrzcielną Polski. Proszę spójrzcie tam na ten krzyż. Wiem, ile on ma. 1050 1050 metrów!
Fajnie!
Centymetrów! 1050 centymetrów. Ale jest podobna symbolika. U was jest droga, a tu jest, z tej drogi się wybija nadzieja. Do nie. Wczoraj tutaj była procesja eucharystyczna. Wczoraj tam gdzie oni powjeżdżali na Golgotę samochodem. No tego jeszcze nie grali, nie? Dobrze. Niech dobry Bóg wspomaga i Pani Tulecka wam obficie błogosławi. Resztę powiem.
Prosimy o błogosławieństwo i bez pokrop, tak? Proboszcza nie, bo on już tak.
Ojciec i Syn i Duch Święty.
Młodzież, młodzież, żeby tam dostała ducha mocnego, tak. Dajcie, potrzymam tutaj, dajcie ten. Tak. Tak. A tutaj nową przełożoną tutaj klasztoru tutaj mamy, tak, tutaj, tu, w tych okularach takich, tak, tu mocno, tak. Tak, zawiązał się taki pielgrzymkowy, tak. I tu młodzież jeszcze, księże kustoszu, młodzież jeszcze tutaj, tu, chodź, tu.
Nie chcecie łask z nieba? Woda święcona z życia gwiazd wam doda.
Tak. Tutaj panią Agnieszkę tu z boku, ono nie widać, że była pokropiona. Dobrze, Bóg zapłać za serdeczne i takie obfite, obfite pozdrowienie. Obfite pozdrowienie. Maryś, ja się tobie odkuję.
No!
Dobra, moi kochani,